Dziś nauczysz się obliczać stopień dysocjacji elektrolitycznej. Zapraszam. Stopień dysocjacji elektrolitycznej to stosunek liczby moli cząsteczek, które zdysocjowały, do całkowitej liczby moli cząsteczek rozpuszczonego elektrolitu. Możemy ją obliczyć używając tego wzoru. Liczba moli cząsteczek zdysocjowanych do całej liczby moli cząsteczek elektrolitu razy sto procent. Wynik otrzymamy w procentach. Więc jeśli jakaś substancja ma stopień dysocjacji elektrolitycznej czterdzieści procent, oznaczać to będzie, że czterdzieści procent wszystkich moli cząsteczek tej substancji uległo rozpadowi na jony, a sześćdziesiąt procent pozostało w postaci niezdysocjowanej. To kolejny wzór na stopień dysocjacji elektrolitycznej. Jest to po prostu liczba moli cząsteczek zdysocjowanych do całkowitej liczby moli cząsteczek elektrolitu. Wynik będzie zawierał się w przedziale od zera do jednego i będzie wyrażony w postaci ułamka. Wynik zero lub wynik bliski zeru oznacza, że dysocjacja nie zaszła lub zaszła w niewielkim stopniu, a wynik jeden lub zbliżony do jednego oznacza, że doszło do pełnej lub prawie pełnej dysocjacji. Stopień dysocjacji możemy też obliczyć, dzieląc stężenie molowe cząsteczek zdysocjowanych przez stężenie molowe roztworu razy sto procent, wtedy wynik będzie podawany w procentach, lub nie mnożąc przez sto procent. Wtedy wynik będzie podawany za pomocą ułamka. Rozwiążmy zadanie. Oblicz stopień dysocjacji elektrolitycznej kwasu chlorowego jeden. Wiadomo, że w roztworze tego kwasu o stężeniu jedna dziesiąta mola na decymetr sześcienny znajduje się zero przecinek zero zero trzydzieści pięć mola na decymetr sześcienny jonów wodoru. Znam stężenie molowe roztworu jedna dziesiąta mola na decymetr sześcienny. Znam też stężenie molowe jonów wodoru trzydzieści pięć dziesięciotysięcznych mola na decymetr sześcienny. A to, co chcę obliczyć, to stopień dysocjacji elektrolitycznej kwasu. Zacznę od zapisania równania dysocjacji elektrolitycznej kwasu chlorowego jeden. Jest to kwas jednoprotonowy, dlatego stężenie molowe jonów wodoru w tym przypadku odpowiada stężeniu molowemu cząsteczek zdysocjowanych. Przypomnę wzór na stopień dysocjacji elektrolitycznej i podstawię dane. trzydzieści pięć dziesięciotysięcznych mola na decymetr sześcienny przez jedna dziesiąta mola na decymetr sześcienny razy sto procent, a to będzie trzy i pół procenta. Zapiszmy odpowiedź. Stopień dysocjacji kwasu chlorowego jeden w roztworze o stężeniu jedna dziesiąta mola na decymetr sześcienny wynosi trzy i pół procenta.
Kolejne zadanie. Oblicz stężenie jonów wodorotlenkowych w wodnym roztworze amoniaku o stężeniu pół mola na decymetr sześcienny i stopniu dysocjacji sześćdziesiąt pięć setnych procenta. Znam stężenie molowe roztworu, pół mola na decymetr sześcienny. Znam stopień dysocjacji, sześćdziesiąt pięć setnych procenta. A to, co chcę obliczyć, to stężenie jonów wodorotlenkowych. Zacznę od zapisania równania. Na jego podstawie mogę stwierdzić, że stężenie jonów wodorotlenkowych równa się stężeniu molowemu cząsteczek zdysocjowanych. Wyjdę od wzoru na stopień dysocjacji i przekształcę go tak, aby łatwo obliczyć stężenie molowe jonów wodorotlenkowych. Podstawmy dane. sześćdziesiąt pięć setnych procenta razy pół mola na decymetr sześcienny przez sto procent, a to da mi zero przecinek zero zero trzysta dwadzieścia pięć mola na decymetr sześcienny. Zapiszmy odpowiedź. We wodnym roztworze amoniaku o stężeniu pół mola na decymetr sześcienny i stopniu dysocjacji sześćdziesiąt pięć setnych procenta stężenie jonów wodorotlenkowych wynosi zero przecinek zero zero trzysta dwadzieścia pięć mola na decymetr sześcienny. Jeśli dwa roztwory mają takie samo stężenie, stopień dysocjacji elektrolitycznej można wykorzystać do porównania mocy elektrolitów. Na podstawie wartości stopnia dysocjacji można podzielić elektrolity na mocne, gdzie wartość stopnia dysocjacji jest zbliżony do stu procent. Będą to przykładowo kwas chlorowodorowy, roztwór wodorotlenku sodu czy roztwór azotanu pięć potasu. I są też elektrolity słabe, dla których wartość stopnia dysocjacji jest mniejszy lub równy pięć procent. Będą to przykładowo kwas azotowy trzy, roztwór wodorotlenku berylu czy roztwór amoniaku. A co z wodą? Jakim elektrolitem jest woda? Otóż w temperaturze pokojowej stężenie jonów wodoru i stężenie jonów wodorotlenkowych wynosi zaledwie dziesięć do minus siódmej mola na decymetr sześcienny. Jest to więc słaby elektrolit. Mocne i słabe elektrolity mają różne właściwości. Mocne elektrolity w wodzie dysocjują na większą liczbę jonów, a co za tym idzie, lepiej przewodzą prąd elektryczny w porównaniu ze słabymi elektrolitami o tym samym stężeniu. W rozcieńczonym roztworze mocnego elektrolitu wszystkie cząsteczki elektrolitu są zdysocjowane. Z kolei w rozcieńczonym roztworze słabego elektrolitu znajdują się cząsteczki niezdysocjowane i niewiele cząsteczek zdysocjowanych na jony.
Jeśli mamy do czynienia ze stopniową dysocjacją elektrolityczną, wartość stopnia dysocjacji będzie inna dla każdego etapu, a każdy etap będzie miał niższą wartość. Za przykład niech posłuży nam kwas fosforowy pięć. W pierwszym etapie dysocjacji rozpada się on na kation wodoru i anion diwodorofosforanowy pięć. Tu stopień dysocjacji wynosi dwadzieścia cztery procent, co oznacza, że dwadzieścia cztery procent cząsteczek kwasu zdysocjowało, a siedemdziesiąt sześć procent cząsteczek nie zdysocjowało. Drugi etap dysocjacji. Anion diwodorofosforanowy pięć rozpada się na kation wodoru i anion wodorofosforanowy pięć. Tu stopień dysocjacji wynosi dwie dziesiąte procenta, czyli dwie dziesiąte procenta jonów diwodorofosforanowych zdysocjowało, a dziewięćdziesiąt dziewięć i osiem dziesiątych procenta nie zdysocjowało. Trzeci etap dysocjacji. Anion wodorofosforanowy pięć rozpada się na kation wodoru i anion fosforanowy pięć. Tu stopień dysocjacji wynosi zaledwie dwie setne procenta, co oznacza, że dwie setne procenta jonów wodorofosforanowych zdysocjowało, a dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięćdziesiąt osiem setnych procenta nie zdysocjowało. Dodam tylko, że dane odnośnie stopnia dysocjacji podano dla roztworu o stężeniu dwóch dziesiątych mola na decymetr sześcienny. Podsumowując, w roztworze kwasu fosforowego pięć znajdziemy cząsteczki kwasu fosforowego pięć, aniony diwodorofosforanowe pięć, aniony wodorofosforanowe pięć, aniony fosforanowe pięć i kationy wodoru. Najwięcej będzie cząsteczek kwasu fosforowego pięć. Mniej będzie kationów wodoru, jeszcze mniej anionów diwodorofosforanowych pięć, jeszcze mniej anionów wodorofosforanowych pięć i naj, najmniej będzie anionów fosforanowych pięć. Przykładem mocnego elektrolitu jest sól kuchenna, która w wodzie całkowicie dysocjuje na kationy sodu i aniony chlorkowe. Dlatego taki roztwór bardzo dobrze przewodzi prąd. Mocnym elektrolitem jest też kwas solny, czyli kwas chlorowodorowy występujący w żołądku, by wspomagać trawienie. On całkowicie dysocjuje na kationy wodoru i aniony chlorkowe. Z kolei słabym elektrolitem jest ocet, stosowany do przyprawiania i marynowania. On jedynie częściowo dysocjuje na kationy wodoru i aniony octanowe. Zapamiętaj najważniejsze. Stopień dysocjacji elektrolitycznej to stosunek liczby moli cząsteczek, które zdysocjowały, do całkowitej liczby moli cząsteczek rozpuszczonego elektrolitu. Stopień dysocjacji mocnych elektrolitów jest zbliżony do stu procent. Stopień dysocjacji słabych elektrolitów jest mniejszy lub równy pięć procent.